Tegoroczne Game Awards było jednym z lepszych, pełno konkretnych pokazów gier. A jako Polak nie mogę nie wspomnieć i nie odnieść się do pierwszego trailera Wiedźmina 4. Klasyczne słowiańskie klimaty, Ciri w roli głównej, dwa miecze, wioskowy kult potwora i finał z motywem, że największymi potworami są ludzie. Wiedźmińskie bingo odhaczone. Trailer ma też konsekwencje dla fabuły Wiedźmina 3, ponieważ za kanoniczne uznane jest zakończenie, w którym Ciri decyduje się zostać Wiedźminką. Jednocześnie dużym znakiem zapytania jest moment, w którym Ciri pije miksturę kota. Mam nadzieję, że twórcy dobrze wyjaśnią ten motyw i nie użyją argumentu, bo w Ciri płynie starożytna krew, a prawdą okaże się teoria, że przeszła próbę traw. Na pokazie nie pokazano żadnej rozgrywki. Miałem nadzieję, że pokażą chociaż krótkie fragmenty gameplayu na nowym silniku gry. W końcu przecieki jakiś czas temu powiedziały, że Wiedźmin 4 ma już gotowy tak zwany vertical slice. Dla niewtajemniczonych powiem, że to jest gotowy fragment gry, który demonstruje jej istotne elementy. Zawiera w sobie mechaniki gry, grafikę, interfejs użytkownika oraz dźwięki. Osiągnięcie takiego stanu produkcji oznacza przejście na pełne obroty, ponieważ podstawa gry oraz jej standardy zostały już przygotowane. Teraz deweloperzy skupiają się na tworzeniu kontentu i łączeniem go w całość. Oczywiście lekko upraszczam. Takie prezentacje często są potem używane przy zapowiadaniu właśnie gier. Najwidoczniej twórcy postanowili, że jeszcze będą trzymać swoje karty zakryte, bo w końcu premiera jest zapowiedziana na nie wcześniej niż 2027 rok. Z rzeczy, które się dowiedzieliśmy do tej pory, jest jeszcze informacja, że Geralt pojawi się w nowej produkcji, ale nie zdradzono, jaką rolę będzie pełnić. Warto śledzić newsy odnośnie nowego Wiedźmina, ponieważ jest to duża produkcja znana na całym świecie, która ma wystarczającą siłę przebicia, żeby kreować trendy w całej branży. Dodatkowo ekipa CD Projekt Red zapowiedziała już, że Wiedźmin 4 będzie pierwszą częścią nowej trylogii, więc zmiany w formule będą rzutować na kolejne dwie gry z tego właśnie uniwersum. I szczerze, jest mi trochę przykro. Wcześniejsze przecieki pokazujące medalion Szkoły Rysia, nieznany dotychczas nawet w growym uniwersum, sugerował, że to Ciri będzie główną bohaterką. Jednak w głębi duszy liczyłem, że seria Wiedźmin wykorzysta zakończenie przygód Geralta i pójdzie w kierunku mocniej zaznaczonych elementów RPG. Dokładniej mówiąc, liczyłem, że w nowym Wiedźminie stworzymy całkowicie nową postać i będziemy mieć możliwość od początku do końca kuć jej los. Taki wybór nadałby większe możliwości rozwoju postaci. Jednocześnie twórcy mieliby większą swobodę w pisaniu fabuły. Szczególnie, że Ciri w Wiedźminie 3 już pokazała swoje ogromne możliwości. Teleportację, podróże między wymiarami, potężną magię, jaką włada. Nie wiem, jak w sensowny sposób ograniczą jej możliwości, żeby wydarzenia fabularne i jej rozwój na przedziale całej gry miał sens i był odczuwalny. Nie dziwi mnie jednak takie podejście Redów. O wiele bezpieczniej zostać przy starej formule i kultowej bohaterce. Szczególnie, że z pewnością wielu fanom spodoba się takie rozwiązanie.
Mówię tutaj o fanach gier, a nie książek, ponieważ fakt, że Ciri zostaje Wiedźminką, trochę kłóci się z lore Wiedźmina. Zastanawiam się, czy w grze uświadczymy prowadzenia scen w grze w bardziej teatralny sposób, czyli taki, jak robił to Cyberpunk. Już na filmie widzieliśmy zabawę wieloma ujęciami i kadrami, co oczywiście o niczym nie świadczy, ot co to takie moje życzenie zachcianka. Nie uważam, żeby gra tego w ogóle potrzebowała, ale lubię podziwiać takie wizualia w grach. A nie przychodzi mi do głowy żadne inne studio, które potrafi robić to na takim poziomie jak właśnie CDP. A co wy uważacie o nowym zwiastunie Wiedźmina? Spełnił on w pełni wasze oczekiwania, a może czegoś wam w nim zabrakło? Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia już wkrótce.